Zefirku. I trzeba jeszcze podsumować cztery miesiące wycieleń. W moim stadzie na dwadzieścia sześć krów wycielonych jest dwadzieścia pięć. No czekamy jeszcze tam na jedną, ale jak mi ojciec zwrócił uwagę podczas ostatniego przepędu, ta krowa już dwa razy miała martwego cielaka. Najprawdopodobniej po prostu urodzony był martwy, bo tak jest zapisane. No w tym momencie ona tak wygląda, że może się jeszcze wycieli. No i zobaczymy, czy będzie żywy, czy będzie martwy. Wstępnie ona też jest sklasyfikowana jako krówka do sprzedaży. Natomiast na sześć jałówek, które były wsadzone w zeszłym roku do, do stada, trzy obecnie się wycieliły, a jeszcze czekamy na trzy, ale one z tego, jak na ja na nie patrzę, to według mnie są niecielne. Natomiast w stadzie mojego ojca na czterdzieści siedem krów obecnie jest wycielonych czterdzieści trzy. Brakuje czterech, co jest dla mnie zaskoczeniem, bo w zeszłym roku, dwa lata temu, powiedzmy dwa lata temu chyba nie była jedna zacielona, w zeszłym roku były zacielone wszystkie. Na ten moment niewycielone są cztery, no i możliwe, że się jeszcze dwie wycielą i dwie by były wtedy niecielne. No, Sulejman dał radę i tak jest, jest to duże stado jak na jego jedynego, więc myślę, że nawet gdyby zostało czterdzieści trzy wycielone, byłby to dla niego e, dobry wynik. E, Podsumowując, na, na siedemdziesiąt jeden łącznie urodzonych, dwanaście sztuk padło, tam wtedy było tych sześć sztuk, które miały tą chorobę, tą sepsę, które ich dopadło, no i sześć tam, w, w, no powiedzmy na przykład dwa cielaki były wycielone, ale od razu były martwe. No i tam jeszcze te cztery to były na przykład te trzy matki, które nie karmiły, no jeden, może były cztery nawet. No więc mamy łącznie pięćdziesiąt dziewięć cielaków.
Z czego e, trzydzieści dwa to są byczki, a dwadzieścia siedem to jałówki. Myślę jednak, że jałówek będzie mniej, ponieważ tak, teraz sprzedaliśmy trzy krowy i myślę, że jeszcze pójdą kolejne dwie, to będzie łącznie pięć, a i tak w moim stadzie brakowało jednej jałóweczki, tak żeby było łącznie wszystkich mamek osiemdziesiąt, więc myślę, że trzeba będzie sześć łącznie jałówek zostawić. Więc będzie do sprzedania tak naprawdę dwadzieścia jeden jałówek i trzydzieści dwa byczki, co łącznie daje nam pięćdziesiąt trzy sztuki, co jest wynikiem no oczywiście mniejszym jak w tamtym roku. W tamtym roku mieliśmy sześćdziesiąt pięć chyba sztuk, czy sześćdziesiąt cztery. No w tym roku łącznie mamy na, na razie pięćdziesiąt dziewięć, no więc wynik z tego co widzę na pewno będzie mniejszy. No ale no niestety takie koleje losu chodzą czasami, że no ma się pecha i, i te cielaki potrafiły tam paść. No ale będą kolejne jałówki, będzie kolejnych sztuk troszeczkę więcej, więc wtedy będę liczył, że w przyszłym roku będzie no, tych sztuk przynajmniej sześćdziesiąt, a może i nawet wtedy jakby wynik, wynik był fajny, żeby to podchodziło gdzieś tam pod siedemdziesiąt sztuk. Tu jeszcze mam taką ciekawostkę. Jak widzicie, jest to paśnik e, dla cielaków. Tutaj jeszcze normalnie było ogrodzenie, które powodowało, że krowa tutaj nie mogła podejść, tylko same cielaki. E, kupiliśmy to w sumie chyba na drugi rok, jak mieliśmy już bydło. E, stwierdziliśmy, że trzeba będzie pewnie te cielaki dokarmiać i będziemy tutaj na przykład zboże, jakaś śruta e, wsypywać, bo no, tutaj to się stawia na pastwisku, tu wsypuję całość i generalnie tutaj powoli to e, zlatuje, kiedy cielaki to wyjadają. Natomiast zauważyliśmy, że jest to dla naszych cielaków zupełnie niepotrzebne, bo nasze cielaki i tak bez tego zboża mają przyrosty w okolicach kilograma dziennie. Natomiast ja teraz stwierdziłem, że jeszcze to i tak wykorzystam, ponieważ mamy kupione też mieliśmy e, Bezterminę Max Bufor. Jest to taka mieszanka e, mineralna dla krów mlecznych. Takie generalnie po prostu są dodatki. Oraz dawałem tutaj e, wapno z beta-karotenem. Mam tu jeszcze mam tu jeszcze worek. Tak, tu jeszcze jest worek tego. I tak daję raz jedno, raz drugie. Jest to e, położone w, na, akurat na przejściu od kwater jeden, dwa i trzy. Tu jeszcze widzicie dodatkowo siano krówki mają. I tam chodzą do wody.
I no wylizują, wylizują, cieszy mnie to, bo zawsze tam jakichś dodatkowych składników dochodzi i wykorzystałem w ten sposób, bo jest to zadaszone po prostu. Nie robi się z tego papka, o ile woda nie zacina akurat z tej strony, ale głównie deszcze idą z zachodu, więc no akurat to stoi w ten sposób. No i tutaj sobie krówki co jakiś czas, cielaki również oczywiście przychodzą i liżą. Teraz sobie wysypię to do końca. No i starczy to na jakieś dwa trzy dni, myślę, że będzie. Jeśli chodzi o wodę natomiast, muszę przyznać, że jest to wynik, którego od trzech lat tutaj nie było widać. Mianowicie w samym maju spadło łącznie sto dziesięć litrów na metr kwadratowy. Jest to wynik bardzo dobry, fenomenalny wręcz, gdzie w ostatnich trzech latach jednak była susza. Już nawet patrząc kwiecień, też wynik trzydzieści sześć litrów nie jest jakiś tam fenomenalny, ale i tak jest lepszy jak w tamtym roku, gdzie bodajże w całym kwietniu spadło tylko szesnaście litrów. Dlatego cieszę się, że ta woda tu idzie, bo dla mojej trawy najważniejsza jest woda. Nawet. O, proszę bardzo, po testach stwierdziliśmy, że jednak ta blacha musi iść do góry, po, przy, ponieważ przy mokrej trawie tu się strasznie zapychało. No jak widzicie, tutaj nie ma też tego e, pręta. Stwierdziliśmy, że no kurczę, no może ktoś faktycznie tylko e, przyczepił go, nie wiem, żeby tu jakieś drganie było, wibracji, może ktoś coś tutaj urwał jednak wcześniej, bo jak widzieliście, to było tutaj przyspawane. Może jakoś takie zabezpieczenie dodatkowo było. Wymontowaliśmy ten pręt, to widzę, że wał się trzyma. Delikatnie chodzi na boki, no bo on pracuje, ale tak to delikatnie tylko taka praca wy-, wychodzi, no i on się cały czas kręci. I już po zrobieniu kolejnych sześciu e, hektarów, no ten wał jest tutaj cały czas w tym miejscu, tu się nic nie zapycha, wszystko ładnie wylatuje, więc na razie póki co mm, w ten sposób e, zostawiamy. Tutaj też patrzyliśmy, bo wał był wcześniej obniżony tutaj na tą pierwszą dziurę. E, stwierdziliśmy, że dobra, zobaczymy jak to będzie niżej i daliśmy tutaj, ale e, zszedł strasznie, rył nawet w ziemi przy jakichś tam nierównościach, aż paski tutaj piszczały i, i ciągnik widać, że się dła-, dławił, więc przełożyliśmy tutaj na tą dziurę, ale też jednak troszeczkę tą, tą ziemię gdzieś już, już te paski nie piszczą, już e, ciągnik tam e, nie słychać, żeby gdzieś tam stawał, ale chyba jednak wrócimy tutaj na tą dziurę. No co, trzeba było to sprawdzić, jak to wygląda. Tutaj, e, tutaj mi ktoś pisał właśnie o tym. Tutaj idzie ten wał. E, tu już sprawdziłem, nie ma tutaj żadnej kalamitki. Wszystko tutaj bezpośrednio wchodzi e, i tutaj jest ten olej. E, jak mówiłem, gdzieś tutaj mi przecieka, ale ostatnio zauważyliśmy, że olej cały czas jest, a tak przestało przeciekać. Tu jest jeszcze zalany tym wcześniejszym olejem, ale olej tutaj jest.
Jak będzie, e, pojawi się znowu sytuacja, że gdzieś tutaj będzie wyciekać, to trzeba będzie to całość rozkręcić, pewnie jakiś simmering tutaj e, puścił, no i trzeba będzie e, tutaj to poprawić. A tak to spisuje się ten sprzęt bez zarzutów. Jestem bardzo zadowolony z roboty, którą robi, zwłaszcza tam gdzieś przy niedojadach, no po prostu jest murawa. Kolejny sprzęt, który robiliśmy, on jest upierniczony, bo akurat wczoraj e, trzeba było wywłókować pięć, e, pięć hektarów, ale spawaliśmy tutaj praktycznie wszystko. O, widzę, proszę bardzo, tu już kolejna, kolejny segment pękł. I było tak, że nawet dwóch segmentów nie było, może nie widać, ale ten segment tu jest nowy. I któryś tutaj też jest nowy. O, widać, ten jest nowy, ma inny kolor. E, a ten jest pospawany. Jakoś Wieśkowi udało się to żeliwo pospawać i póki co trzyma. E, wszystko tu się po prostu wyrabia, wyciera o, o ziemię, tak jak tutaj właśnie już się wytarło i kółeczko wyleciało. Trzeba po prostu włożyć z powrotem, coś tutaj do, dołożyć i to zaspawać. Nawet byłem się zapytać, ile by cała taka siatka kosztowała. To okazuje się, że jest to tak naprawdę siedemdziesiąt procent ceny nowej włóki, więc jeżeli miałbym już nawet kupować siatkę, to już lepiej kupić nową włókę. O, widzę, tu się te, tutaj też już powoli pęka. No zaraz tutaj pęknie. No niestety wyrabia się, trzeba co jakiś czas mm, dospawywać, albo te segmenty e, nowe trzeba tutaj montować. No tak się właśnie zastanawialiśmy, to było dospawane i jeżeli miałoby pęknąć, to byśmy po prostu nowy segment kupili i tutaj go zamontowali. Ale widzę, że póki co trzyma, więc nie będziemy tego ruszać. No a że się tu wyrabia, mówię, trzeba przy następnej pracy tutaj podjechać i będzie tu wyspawać i tam wyspawać, bo ta włóka musi nam jeszcze trochę służyć. Kolejnym sprzętem, którym się zajęliśmy, była ta oto prasa. Jak widzicie, po tej stronie już jest założony nowy łańcuch. Nie było łatwo, ale z Wieśkiem daliśmy radę. Nawet Wiesiek tutaj blachy poprawił, więc to się już zamyka. No tutaj niestety tej blachy nie ma. Zostało wszystko tutaj wysmarowane, ale jednak mimo wszystko, jak ją próbnie włączyliśmy, zauważyliśmy, że jeszcze jeden łańcuch trzeba wymienić, a mianowicie ten. On już był skracany i jest już tak naciągnięty, jak widzicie, on tutaj dobrze na tryby nie wchodzi. I podczas pracy widać było, że niektóre te, te fragmenty idą, nie wchodzą między, tylko idą na tym trybie, no co przez co powoduje, że on się wyciera i łańcuch, i ten tryb. Dlatego mam już nowy łańcuch, przy, przed samą pracą po prostu ten ściągniemy, założymy nowy, długo to nie zajmie.
Tutaj też wszystko poczyszczone, już nowy olej, świeży zalany, tutaj porobione tak, żeby już ten olej swobodnie mógł płynąć na łańcuchy. Więc poza tym łańcuchem ta prasa też jest gotowa do pracy, a w tym roku ona praktycznie będzie robić tylko kiszonkę, więc ona, e, jej zadaniem będzie zrobienie z, tak myślę, około trzystu bel. Zgrabiarka i przetrząsarka praktycznie są też gotowe, tylko tam kalamitki trzeba posmarować. Jeszcze w tamtym roku na jesień wymieniona była opona na lepszą i no i tylko mówię kalamitki, tu będzie gotowe. Tu jest taka sama sytuacja, kalamitki, sprawdzenie oleju. E, tutaj jeszcze coś było spawane, tak, była spawana, dospawaliśmy tutaj rączkę, bo była urwana, ale natomiast widzę, że bo coś tutaj nie chce chodzić. Chyba się tutaj jakaś ta przekładnia tu w środku wyrobiła i no stoi, bo stoi, ale jak widać nie mogę zakręcić ani w jedną, ani w drugą stronę. Jeżeli tego nie zrobimy, to najprawdopodobniej będę musiał całość po prostu wymienić, bo no kurczę, trzeba normalnie móc zostawiać, opuszczać i podnosić. No i prasa Krone. Tu pamiętacie, co mówiłem, że trzeba zrobić, żeby się ta belka nie zatrzymywała. Eee, sprawdziliśmy. Można jeszcze opuścić koło, ale niestety jest to mm, bardzo mały zakres. Dlatego stwierdziliśmy, na razie jeszcze tego nie ruszymy. Natomiast e, widzę, że jest tutaj dosyć duża możliwość przestawienia tego zaczepu. Bo jak widzicie, e, można dość dużo e, puścić ten zaczep do góry. Więc jeżeli tutaj wystarczy, że się tyle przesunie, to tył powinien zrobić e, dosyć, dosyć dużo powinien pójść do góry. Więc e, myślę, że najpierw zaczniemy od tego, jest to o wiele prostsze, że tutaj tu śrubę poluźnić, tą odkręcić i po prostu ten zaczep tutaj do tyłu przestawić, e, aniżeli po prostu odkręcać opony. Natomiast jeżeli, jeżeli zrobimy to i powiedzmy, że będzie naprawdę brakowało centymetr, no to już wtedy zabierzemy, weźmiemy się za te koła i te koła również przestawimy. Ktoś mi tutaj mówił, o, o, że tutaj powinno być smarowanie. Natomiast powiem szczerze, że <clears throat> ja w ogóle tutaj smarowania tych łańcuchów nie widziałem. A wydaje mi się, że one powinny być smarowane, że nie powinny na sucho chodzić. Więc przed samą pracą myślę, że tam tym olejem do smarowania łańcuchów będę, będę smarował, no żeby one tutaj nie chodziły na sucho, żeby przypadkiem nie strzeliły, kiedy teraz, kiedy będą potrzebne. No i dodatkowo tutaj też zrobiliśmy taka rzecz mała, ale była upierdliwa, a mianowicie właśnie przestawianie oleju z podnoszenia podbieraka na otwieranie klapy. Także to też będzie można swobodnie z ciągnika robić. I tyle na dzisiaj. Jak widzieliście, sprzęty prak- praktycznie wszystkie przygotowane. Już od jutra zaczynamy sianokosy. No i te wycielenia, może jeszcze się coś tam wycieli, może tam jakieś Dwie krówki jeszcze dadzą cielaki. Jeżeli dadzą, to wtedy się zastanowimy, czy one już będą, jeszcze się będą nadawały do sprzedaży, czy wtedy już sobie zostawimy i po prostu będzie cielęcinka, powiedzmy, na, już na Boże Narodzenie. Będziemy wtedy tego cielaka obrabiać. Dobrze, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w sianokosy. Cześć!